Robert Radomski po niestety przegranym pojedynku na K S W trzydzieści siedem. E, Przede wszystkim powiedz, czy ta przegrana, czy ta walka była tak naprawdę stawką jakby, że zwycięzca zostaje w Federacji K S W, twoim zdaniem?
Nie było o tym mowy przed walką. Wziąłem walkę na dwa dni przed, przed galą, nawet nie było rozmów na ten temat, czy jak przegram, to zostaję, czy wypadam. Nie było rozmów na ten temat.
Jak informacja, że pojedynek był tak późno ogłoszony, miała wpływ na, na jego przebieg, na twoją wydolność? W jakiej byłeś kondycji?
Tak szczerze, przygotowywałem się bardziej pod zawody parterowe, w tym też ostatnio miałem zamiar startować. Mało robiłem M M A, mało robiłem stójki. No fakt, trenowałem, trenowałem ciągle, ale nie robiłem w ogóle treningów praktycznie pod M M A ostatnimi czasy, no ale jako że nadarzyła się okazja, kondycyjnie wydawało mi się, że jest okej, no ale jak, jak było widać, no w drugiej rundzie mnie po prostu odcięło, no na koniec Dawid to już praktycznie zwłoki obijał, nie, no nie byłem w stanie już z siebie nic wydusić.
Twoimi oczyma ta kimura, którą Dawid zakładał w pierwszej rundzie, którą przerwał gong, czy była blisko?
Nie czułem tego, żeby czułem jeszcze w miarę, chyba miałem ręce zblokowane, tak? Trzymałem chyba tą kimurę, nie, nie czułem tego, żeby mógł to wyciągnąć, także czułem się jeszcze w miarę bezpiecznie. Potem Barachy się z tego wkręcał, tak?
E, czy palec w oko miał jakikolwiek wpływ na przebieg?
Nie, nie, nie miał żadnego wpływu, żadnego nie miał wpływu.
Co w takim razie twoim zdaniem powinieneś teraz zrobić, żeby odwrócić passę? Masz jakiś taki, powiedzmy, skrótowy plan na szybko?
Jeśli mam walczyć w M M A, to powinienem przede wszystkim zacząć M M A, tak? Więcej robić, a nie, że tak powiem, no i gdybym miał pełen cykl, tak, z Dawidem, jeśli byłaby taka okazja zawalczyć, dwa miesiące się przygotować, to jak najbardziej bym był chętny na taką walkę. No i to właśnie powinienem robić, trenować M M A, a jak się bierze walkę na dwa dni przed galą i nie robi się cyklu przygotowawczego pod M M A, no to niestety nie można tej kondycji mieć takiej, tak, bo to jednak inny wysiłek niż pod parter i zapasy.
Masz oferty od jakichś innych organizacji, czy na razie tylko i wyłącznie K S W?
Były rozmowy, inne organizacje pytały o mnie po, po przegranej z Rafałem Moksem, ale, ale na niczym, na, na, na razie stanęła to na tym, także na K S W kolejną walkę stoczyłem.
Jak tam poszedłeś po nogę pod koniec walki, tam było już blisko? Czułeś, czułeś to, że, że, jest, że się zbliżasz do odklepania?
Chciałem iść do skrętówki, ale chyba Dawid wykręcił trochę kolano i poszedłem w drugą stronę do, do Taktarowa. Poszedłem, czułem jak się na brzuch chyba obracałem, czułem, że, że, że ten Taktarow w pewnym momencie wchodzi, no ale gdzieś śliska była ta noga, wykręcał się. No i później już czułem, że jest już po wszystkim, a w zasadzie poszedłem do tej skrętówki od resztką sił, żeby to skończyć, bo, bo czułem, że będzie ciężko, jak tego nie skończę. Wrzuciłem wszystko na jedną kartę, tak, bo czułem, że będzie ciężko, jak tego nie skończę. No i tak się też stało niestety.
Dziękujemy w takim razie i zdrówka.
Mogę jeszcze podziękować komuś, bo tak na ostatnią chwilę, także chciałem podziękować Fort Sławek z Katowic, Fitness dwadzieścia cztery Club, Zięba Clinic za pomoc w zbijaniu wagi i odbudowaniu po tej, po tej wadze, jednak to na szybko było, Pitbull i swoim klubom Spartan Chorzów i Paco Katowice.
Tak?